W języku niemieckim rzeczowniki występują z rodzajnikiem nieokreślonym lub określonym. Spójrzmy na tabelę z rodzajnikami. Dla rodzaju męskiego rodzajnik nieokreślony to ein, dla określonego der. Dla rodzaju żeńskiego rodzajnik nieokreślony eine, dla określonego die. Dla rodzaju nijakiego rodzajnik nieokreślony to ein, dla określonego das. Rodzajnik nieokreślony nie ma liczby mnogiej. Rodzajnik określony dla wszystkich rzeczowników w liczbie mnogiej to die. Rodzajnik nieokreślony poprzedza rzeczownik oznaczający rzecz lub osobę bliżej nam nieznaną, o której bardzo mało wiemy. Rodzajnika nieokreślonego używamy najczęściej wtedy, gdy mówimy o kimś lub o czymś po raz pierwszy. Kiedy mówimy o osobie lub rzeczy znanej, bliżej określonej, o której już w poprzednim zdaniu była mowa, używamy rodzajnika określonego. Spójrzmy teraz i posłuchajmy przykładów użycia rodzajnika nieokreślonego i określonego.
Das ist ein Apfel.
Der Apfel ist schön.
Das ist ein Kuli.
Oh, der Kuli ist schwarz.
Das ist eine Blume.
Die Blume ist pink.
Aptschu, aptschu. Das ist eine Uhr.
Die Uhr ist neu.
Das ist ein Bild.
Das Bild ist schön.
Haha.
Mm. Oh.
Das ist ein Buch.
Das Buch ist interessant.
Das sind Bleistifte.
Die Bleistifte sind bunt.
Mm.
Mm.